Siemanko, z tej strony Iker Games, a to jest FIFA 17 WebApp i handel na WebAppie. No tu już mamy jednego zawodnika, który już tu był, którego kupiłem na kup teraz za 1200. No i dzisiaj pokazuję wam sposób z zawodnikami Saint-Etienne. Nie wiem, ile on będzie działał, ale wygląda ciekawie i tyle zawodników wystawiam na kup teraz za 1400. Także szukamy tańszych, na przykład 1200. Jest tu, ale nie udało się go kupić. 1100. Jeden z dwóch sposobów na dziś z piłkarzami Saint-Etienne. W FIFA oczywiście są jako ASE. ASE SE. Tak jest zapisany ten klub. No i jeśli zobaczymy, może się uda coś jeszcze wylicytować. Uwaga, i czy mamy go, czy nie mamy? Mamy go, a tego 800, a i był za 800 i tego za 1200. Jeśli mamy 1200, wysyłamy na listę transferową i wystawiamy go, szukając 1200, 1400. Ups, tu była mała pomyłka, oby się sprzedał. No i właśnie tak widzimy, że za 1300 no teraz jest tych dwóch. Niby są. Spróbujmy kupić. O, udało się. No ale jest tylko dwóch i wchodzimy do 1400. Na jednej stronie tylko są, więc ci piłkarze 1400 powinni za chwilę pójść. Wysyłamy na listę transferową. No i widzicie, ten już poszedł, kupiony za 1200, sprzedany za 1400. No i wystawiamy kolejnego w tym czasie. Ten filmik, który widzieliście ostatnio, był z piątku. No i widać, że od piątku mam już ponad 60 tysięcy, no bo liczmy, że ci tych dwóch już się sprzeda. Więc już mam ponad 60, a wtedy trafiłem Rashforda wartego i sprzedałem go za 15 tysięcy i teraz mam 60. Więc trochę się dało na tym pohandlować. No i sposób na licytacji dajemy sobie maksymalnie 1100. No i składamy oferty. Kilku zawodników zawsze można wylicytować. Oczywiście nie liczcie, że ich wylicytujecie za 700, to jest rzadkość, żeby ich za niską cenę wylicytować. Zazwyczaj właśnie tak jak na kup teraz 1200, coś w tym stylu. To nie jest zbyt dużo zysku.
Ale każdy zysk jest ważny. Na początku FIFA każde końce są ważne. Oj, 1100. 1200 dalej warto, bo to jest rzadki. 1400, może się uda za 1400, to koło 1900 powinien zejść. Double 1000, 1200, dobra. Tak nie da się, tego nie wygramy. No i Perina też nie. 1100, no, a są problemy teraz. 1200, Perin. Nie, nie, licytujemy za tyle. Szkoda ryzykować. 1400 też nie. Berić. 1100. Złóżmy ofertę. I tu 750. I zobaczmy, czy tego piłkarza uda nam się wygrać za te 1200. Nie uda nam się wygrać za 1200. To odrzucamy, bo zawsze musi być jakiś sensowny zarobek. Żeby nie wciskać się, już więcej za tego nie damy. 1300, nie, nie dam tyle za niego. I Clement, 1200. Ostatnia moja oferta. Czy ją ktoś przebije, czy jej nikt nie przebije? Już mi w sumie teraz na tym piłkarzu nie zależy, albo się uda, albo się nie uda. Są tylko dwa wyjścia. No i kolej. Wcześniej było łatwiej, ale jeszcze można spróbować. Nie wiem, do kiedy jest to wyzwanie ważne, ale póki jest ważne, trzeba korzystać. Szkoda nie zarobić, jak jest okazja zarobić. Prawdziwy Janusz zarabia, jak to mawia VeniVidiWicjusz. Ten Perin to całkiem dobry piłkarz, z tego co widzę. 1100, złóżmy ofertę. Czy uda nam się kogoś wygrać? Jeszcze będzie drugi sposób na zarabianie, ale to nie dziś. To będzie w kolejnym odcinku, bo ten drugi sposób jest uniwersalny na cały czas trwania FIFA, znaczy cały początek mniej więcej. Może nie cały czas trwania, bo potem ceny zawodników spadną, ale to pokażę w kolejnym odcinku. A jeszcze teraz spróbujemy tylko wylicytować kogoś, żeby wam pokazać, że da się to zrobić, żeby nie było, że jestem gołosłowny, że mówię, że się da, a się nie da. 1300 to już nie. No i Belić. I Belić nas trafia za 1100. Więc nawet taniej. Jeśli ktoś chce szybko zarobić, to może go wystawić za 1300, to się wtedy sprzedaje od razu. Praktycznie od razu schodzi, jak się wystawi za 1300, a ja wolę trochę więcej i trochę później się sprzeda za 1400, ale też się sprzeda. Belić 1000, 1100, 1200 to jest góra, ile warto zapłacić, żeby sprzedać za 1400. Zobaczmy, może jeszcze tego Belicia uda się wygrać. No to jak widzicie, kupienie za 1100, 1200, sprzedanie za 1300, 1400.
Może się uda. 9 sekund do końca. Widzieliście, że się sprzedają za 1400. Przebili go czy nie? No i sprzedał się Berić. Kupiony za 1100, sprzedany teraz za 1400. No i kolejny Berić kupiony za 1100. Zaraz go wystawmy za 1300, 1400. No i to jest kolejny zysk. A ja dziękuję Wam za uwagę w dzisiejszym odcinku. Powodzenia w zarabianiu. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!